Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mapek od Widzów i kolejnym dniu maratonu, czwarty dzień maratonu. Wszystkie trzy poprzednie odcinki mam nadzieję, że widziałeś, drogi widzu, także jak nie widziałeś, to polecam serdecznie zobaczyć. I jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zostaw suba w tym momencie. Dokładnie tak, tutaj, widzisz ten przycisk? Normalnie, jak go klikniesz i zaznaczysz dzwoneczek, będziesz wiedział, kiedy będą nowe odcinki na moim kanale i pomożesz mi też tym samym dobić 800 tysięcy subów na tym kanale, a może i kiedyś milion, zobaczymy. W każdym razie dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie suby, łapeczki i tak dalej. Lecimy już do kolejnego odcinka z mapek od widzów. 3, 2, 1, go! Intro! Dzień dobry, witam, witam serdecznie, tutaj ja. Co mam tutaj? Witaj na mojej mapie, witaj na mojej mapie, witaj na mojej mapie, witaj na mojej mapie. Dobra, wszystko wiadomo, o co chodzi. Ja sobie od razu może tutaj wyłączę game rule, comment, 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 tak, żeby komendy na mnie nie wyskakiwały, bo to troszeczkę nie jest zbyt fajne. O, proszę bardzo, witaj na mojej mapie, witaj na mojej mapie, okej. Co mamy tutaj? O autorze zobaczmy sobie. Hej, jestem Marta, mam 17 lat, 3 lata temu zrobiłam dla ciebie dwie mapki, może je pamiętasz. Jedna to mapa od hejtera, druga za to czy ljay poprawi wszystkie przedmioty. A, i jest to druga część tej mapy. Nie ukrywam, zrobiłam tą mapkę z nudów, ale powinna ci się spodobać. Spoko, no kojarzę, czyli... O, to mamy, kurczę, tutaj, dobra, to muszę być dla ciebie bardziej krytyczny, bo już nie jesteś pierwszy raz u mnie, rozumiesz, na kanale. Tak, tak, to jest to, trzeba wtedy podejść konkretniej, tutaj, rozumiesz. Dobra, o mapie. Jest to mapa pod tytułem Poprawka z całego roku szkolnego 2. Oczywiście nic nie zmieniło się pod względem twojego imienia. Nadal jesteś Mateuszem. Musisz poprawić wszystkie przedmioty, więc bez zbędnych informacji zacznij grę i baw się dobrze. Zasad nie ma, jedynie graj na Game Mode 0 i resztę masz ustawione. Ok, Game Mode 0 jest i w takim razie klikamy start, czyli muszę poprawić wszystkie oceny. Znowu. <laughs> Kurde. No niedobrze. Okej. Dobra, mama kazała mi sprawdzić skrzynkę pocztową, więc wyjdę na dwór zobaczyć, czy przyszło zawiadomienie do szkoły. Lecz pierw wezmę klucz od drzwi. Czy ja mieszkam na strychu? <laughs> Tak mi się wydaje. Okej, dzień dobry. Co to jest? Jest jakby co tylko schowany. A, klucz jest jakby co tylko schowany. Dobra. Poczekaj, poczekaj, czekaj, bo to było skąd? Nie, bo że wezmę klucz do drzwi, ale nie było powiedziane skąd. I tu jest problem, bo... Może gdzieś tutaj jest coś jakoś tak gdzieś tutaj ukryty, halo? Kurde, weź tu teraz znajdź. Ej, czekaj, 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 no bo tu już. Ty, a jakbym zrobił takie coś? Nie, to tak się nie da.
Czekaj, o tak, o, haha! Czy to mi coś pomoże? No, kuźwa, nie za bardzo. Bo chciałem się tak jakby wczołgać, nie? Ale nie, no chyba tutaj nie. A nie, przepraszam, przepraszam, to. Tu coś mam. Aha! Wiedziałem. Dobra. Okej, no to w takim razie pyk, pyk, otwieram, dzień dobry. Haha, skrzyneczka. Pyk. Zawiadomienie, pokaż mi to, co to jest. Zawiadomienie. Informujemy, że poprawa ocen niedostatecznych odbędzie się w dniu 20 czerwca 2021 roku o godzinie 8. Prosimy wstawić się o tej godzinie w szkole w sali numer 8, aby wychowawca mógł przekazać informacje dotyczące dalszych postępowań. Osoby, które nie wstawią się w danym dniu, poniosą konsekwencje swoich czynów. Z poważaniem dyrektor Józefa Wiśkowska. Okej, dobra. Zbieżność osób i nazwisk jest przypadkowa oczywiście. No dobra, czyli w takim razie, okej. W paru domkach masz ukryte zadania, jeśli chcesz je przejść, to bardzo zachęcam, nie są długie, każdy poziom jest tak zrobiony, że w każdej chwili możesz zrezygnować. Aha, to spoko. Czy nie ma jakiegoś tutaj takiego przymusu, żebym to robił? No możemy sprawdzić tak przy okazji, co my tutaj mamy? Co to jest? Aha, co? Nie, to są zadania matematyczne, nie! Okej, dzień dobry, Jacek. Jacek i Kornel, dzień dobry, witam. Co tu jest ciekawego? Łódka. A, to jest to zadanie poboczne, tak chyba? Déjà vu normalnie, dawaj, déjà vu! To jest coś takiego, że powinieneś się uczyć, ale ja wolę sobie poprawiać oceny. Nie, dlaczego? Znaczy, ja w sensie uczyć i poprawiać oceny, a ja wolę sobie déjà vu robić. Oh no, and where am I? Halo? Halo, jestem gdzieś w nicości. Spektator. Ho, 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 no i teraz weź, no i problem. Halo, gdzie mapa była robiona? Czy ja znajdę mapę? Halo? No nie, Minecraft, nie rób mi takich rzeczy. Jak mogłeś mi to zrobić, Minecraft? Jak mogłeś? Ja chcę oceny poprawiać. Bo to nie jest błąd autora, tylko to jest błąd Minecrafta, w sensie, no Minecraft jest głupi, no. Ty, no, czemu wy tak daleko od spawna robicie, kurde, mapę? Przecież jakby, halo. Nie, no nie wiem, gdzie mam teraz iść w ogóle, to jest totalnie, to ja nie ogarniam. Dobra, jest jedno wyjście z tej sytuacji, wystarczy, że usunę tą mapę i zrobię teraz fiku miku, normalnie montaż na żywo, halo, czekaj, gdzie to będzie? <laughs> Weź to znajdź, czekaj, to jest tutaj, to jest tutaj, ja to zaraz zrobię, pa, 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 ja to zrobię, pa, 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 czekaj, czekaj, tutaj, mapka od Marty, dobra, to będzie chyba to, wypakuj, tutaj ja mam wszystko przygotowane, kopia świata, normalnie tako kopiujemy, tutaj wklejamy, jeszcze raz odpalimy sobie mapeczkę, będzie, halo, halo, jest, dobra.
I teraz jestem znowu na tym, dobra, to już nic nie muszę czytać, klikam sobie, wszystko jasne, wiem, gdzie jest klucz. I w sumie spróbuję co, respa sobie ustawić? No nie wiem, kuźwa, tak naprawdę. To jest dziwne, że czasami Minecraft robi takie rzeczy. A gdzie ja jestem? Daleko jestem? Które to są te 700? No, to nie jest jakoś daleko, no. 700 minus 200, tylko musiałem w dobrym kierunku być. Dobra, to ja sobie spawn pointa walnę w razie czego, nie? Bo tam, nie wiem, spawn point mi chyba do końca nie zadziałał. I don't know. Ja chcę to déjà vu zrobić. Daj mnie déjà vu. Normalnie. Dawaj mnie to déjà vu. Nie wiem, czy to spawn point jest? Tak, set spawn point. To dziwne, bo był ustawiony spawn point i tak jakby to nie do końca zadziałało. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Dobra, déjà vu i jadę sobie łódeczką tu. Jakby na oceny przyjdzie czas, na razie muszę zrobić déjà vu, déjà vu ważna rzecz. Dopiero później będę poprawiał oceny, rozumiesz, normalnie, jakby są rzeczy ważne i ważniejsze, trzeba zrobić déjà vu i normalnie potem dopiero będziemy, prawda, o, robić oceny, nie? No i wszystko spoko. Dobra, to może nie róbmy tych zadań pobocznych, tylko faktycznie pójdźmy do szkoły. Tam mamy park w ogóle. Jest strasznie rozbudowana mapa, czekaj, bo ja teraz nie wiem, gdzie mam iść tak naprawdę. Znaczy mam iść do szkoły chyba, nie? To raczej oczywiste. Halo, czekaj, bo nie przeczytałem zawiadomienia. Sala numer 8. Dobra, sala numer 8, sala numer 8. No to go szkoła. Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Tu mam jakieś zadanie w ogóle matematyczne, ale to nie wiem, o co z tym chodzi, bo to będzie dopiero później. Tu mamy coś zablokowane, dobra. Ja muszę iść do szkoły, ja muszę iść do szkoły. Tu mamy jakieś 9, tu mamy 8, tu mamy 7. To są domki, no numery domków, wszystko spoko, tylko ja chcę iść do szkoły. Czekaj, to do miasta bym musiał, nie? No raczej. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Czyli idziemy jakby tutaj, nie? Idziemy tutaj. Nie, bo tu jest park. Szkoła, no przecie tu jest kuźwa znak normalnie, ty ślepy jesteś. Standardowo, standardowo. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Tu są jakieś kuźwa matematyki. Nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. To będzie przerąbane. To ja od razu mówię, że to będzie przerąbane, okej. Dzień dobry, witam. Jestem w szkole, again. Why? Dobra, sala numer 8. Matematyka. O nie, <laughs> pani Gosia, pani Gosiu. Miejże pani litość. Okej. O matko boska kochana. Wychowawczyni, no witaj, Mateuszu. Masz trochę przedmiotów do poprawy, więc nie będę przedłużała. Najpierw zaczniemy od mojego przedmiotu. Wiem, nie potrafisz matematyki, ale jakoś musisz poprawić tę ocenę. Więc przygotowałem dla ciebie zagadkę matematyczną, którą musisz rozwiązać. Po mojej prawej będziesz miał tablicę, do której będziesz dawał odpowiednie bloki z kolorami, które dostaniesz po ukończeniu zadania. Gdy to zrobisz, ocena zostanie poprawiona. Będziesz miał tą dwóję, lecz pozostanie ci jeszcze kilka przedmiotów, dlatego też po poprawie matematyki pójdziesz do sali numer 5 na kolejną katorgę. Ok, czyli po tym musimy iść do sali numer 5. Poprawna odpowiedź po skończonym poziomie, kliknij. O co chodzi? No właśnie, o co chodzi? Na całej mapie są zrobione kolorowe ścianki z pytaniami. Aha, czyli to są te ten. Poszukaj jej odpowiedź. Odpowiedz na pytania. Za poprawną odpowiedź dostaniesz dany kolor. Gdy zbierzesz wszystkie kolory, rozwiąż zagadkę, która znajduje się tuż obok i odpowiedni kolor odłóż na odpowiednie miejsce. Poprawną odpowiedź masz obok, jednak kliknij ją po ukończeniu zadania. Okej, dobra. Tu mamy też niby jakieś ten z te, ale najpierw muszę bloki w sumie tak ogarnąć. Dobra, czyli to są te tabliczki takie kolorowe, które tutaj miałem. No dobra. No to idę w takim razie, tu mamy niebieskie, tam jest żółta, jeszcze wcześniej było chyba zielone, czy tam jakieś. 81, 82, aha, tu jest. 100, kuźwa, kalkule. Ja nie będę tego liczył, nie ma opcji w ogóle, że ja to będę liczył, że ja będę kuźwa moje szare komórki, których i tak mam mało, tutaj na to wszystko wykorzystał. Dobra, 82, dziękuję, tak jest, dokładnie, wszystko wiedziałem, jak najbardziej, to wcale nie kalkulator, nie, wcale, nie, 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 absolutnie, absolutnie. 645 minus 168. Ja wam powiem tak, czekaj, 645 minus 168. Ja wam powiem tak, na studiach normalnie to się tylko kalkulatora używało. Byłem na studiach normalnie, pamiętam, to normalnie tam nie było czegoś takiego, że o, dobra, ja sobie policzę. Nie, nie, dla pewności, kuźwa, kalkulator, rozumiesz? Zresztą na maturze było to samo, tak? Była matura normalnie z matematyki, wychodziło ci tam niby 2, ale tak dla pewności 4 minus 2, o okej, dobra, 2, no i siema, nie? Okej, o, to jest trudne, to 65 razy 9, 8, 6, 3, 3, 7, 0, dobra, okej, normalnie, tak o, damy radę. Ja jestem geniuszem matematycznym, rozwiązałem te zadania. Nie, bo gdybym miał je rozwiązywać tak w swoim tempie, bez kalkulatora, no, zajęłoby mi to chwilę, na pewno. I pewnie bym jeszcze źle odpowiedział. Nieważne, nie ma sensu. Okej, dobra. Niebieskie, żółte and zielone, bo to tak miałem zrobić, nie? I co teraz? I co teraz? Poprawna odpowiedź po skończonym poziomie kliknij. Bo tu jest jak to jest, że na całym to było, to wszystkie kolory zagadkę, która znajduje się tuż obok. Gdy zbierzesz wszystkie kolory, rozwiąż zagadkę, która znajduje się tuż obok i odpowiedni kolor odłóż na odpowiednie miejsce. Poprawną odpowiedź masz obok, jednak... Nie, bo poczekaj, poczekaj, nie, ja chyba coś... Czekaj, bo jeszcze raz. Gdy zbierzesz wszystkie kolory, rozwiąż zagadkę, która znajduje się tuż obok. I odpowiedni kolor odłóż na odpowiednie miejsce. Poprawną odpowiedź masz o... W sensie gdzie obok? Że tu gdzieś obok? Nie, tu są jakieś jeszcze inne sale. Nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. No i tutaj mam poprawną odpowiedź po skończonym poziomie, ale... Bo tu mam jakąś zagadkę jeszcze, tak? O to chodziło? Nie rozumiem tego! Ej, co jest, kuźwa? Zrobiłem te zadania, tak? Gdy zbierzesz wszystkie kolory, rozwiąż zagadkę, która znajduje się tuż obok.
No to to jest ta zagadka cała, nie? Chyba o to chodziło, nie? Żółty, dwa niebieski, trzy zielony. Nie, wait, what? Jeden żółty, drugi niebieski, trzy zielony. Wait! Aha! Aha! Oto... Czyli ja nie miałem odłożyć na... Ja pierdzielę. Żółty, niebieski, zielony. I co teraz? Kuźwa, game mode creative. Normalnie. Dobra. Żółty, niebieski, zielony. Tak? Ja nie wiem, czy to zrobiłem to? Halo, zrobiłem, czy nie zrobiłem? Halo, pani Gosiu? Żółty, niebieski, zielony, no i zrobiłem. Ja miałem to położyć gdzie? Odpowiedni kolor odłóż na odpowiednie miejsce. No i zrobiłem to. Dobra, idę do sali numer 5 w takim razie. Nie wiem, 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 nie wiem. Pani Jolanta, witam, proszę ubrać się w strój laboratoryjny i będziemy tworzyć dziś trzy mikstury. Proszę o zrobienie mikstury Weakness, Jump Boost i Regeneration. Po zakończeniu proszę udać się do sali numer 9. Ale ja już nie byłem w sali numer 9. Ała, co to? Jakiś strupek mi się zrobił. Ała, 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 kuźwa, idźmy z tym. Dobra, tu proszę. Co? O, proszę bardzo, <laughs> okulary. <laughs> Nic nie widzę, kuźwa! Okej, dobra, idę. Tu coś jest. Okej, a nie, to są brewing standy. Przecież ja w tym nic nie znajdę, kuźwa! Dobra, tu mam. Cześć, co ja miałem zrobić? Weakness, Jump Boost, Regeneration, dobra. Pyk, pyk and pyk. Jump Boost to będziemy mieli. Gunpowder nie jest nam totalnie potrzebny. Fermentowane oko pająka, tak. A regeneracja? Kuźwa, nie, no ja zdejmę, to ja nic nie widzę w tym, kuźwa. Najwyżej się otruję po prostu. <laughs> Tutaj jest, bo to strasznie ciężko znaleźć w ogóle. Dobra, blaze rody, regeneracja to było to, nie? Tak. I coś jeszcze? Chyba wszystko, nie? Dobra, i normalnie tak o. I teraz proszę ja ciebie tutaj woda. Ja zdejmę to po prostu dla was, nie? Tak, żebyście nie musieli po prostu patrzeć na ten, nie? To tak na potrzeby po prostu nagrywania odcinka, dokładnie. Dobra, teraz potrzebuję paliwka tutaj, rozumiesz? Jedno paliwko, drugie paliwko, trzecie paliwko, rozumiesz? Normalnie tak jest. Jeszcze netherwortów potrzebuję w ogóle. Mam netherworty? Wait. O, jest netherworcik, jest drugi netherworcik, jest trzeci netherworcik, bardzo dobrze. Czekaj, przy weakness chyba nie musiałem... Wait, w ogóle właśnie to nie to, tylko weakness się robiło z... Nie, chyba się robiło z fermentowanego oko pająka, tak?
Jezu, nie pamiętam, chyba tak. Tutaj musimy zrobić to i musimy zrobić to, bo tu będzie regeneracja i jump boost, tak? To wszystko się zgadza. Glowstone jest totalnie niepotrzebny i tu chyba po prostu samo fermentowane oko pająka i to już dawało weakness chyba. Kurczę, robiłem niedawno i zapomniałem teraz, no. Halo, czy to będzie dobrze? Aha, mamy to zrobione, let's go. Dobra. Teraz musimy dać tutaj jump boost, a jump boost miał być na ile? Jump boost miał być na 3. To będzie chyba trzeba przedłużyć. I regeneracja na 45, czyli czekaj, jak będzie trzeba przedłużyć, to jeszcze tutaj mam te redstone i glowstone i w ogóle wszystko, nie? Dobra, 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 zaraz zobaczymy. No, dawaj, dawaj, dawaj. I teraz będzie, proszę bardzo, jump boost na 3 minuty. Tak, miał być na 3 minuty. No i dobrze, mamy to i w takim razie tutaj, proszę bardzo, Regeneration 45. Wszystkie miksturki mam zrobione, easy peasy, normalnie tak. I co ja teraz mam zrobić? Pójdziesz... Nie, tutaj, do sali numer 9, dobra, zrobiłem. Proszę bardzo, to dla ciebie, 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 to dla ciebie. Dziękuję pani Jolanto. Liczę, że zaliczę, także... <laughs> Dobra, numer 9, numer 9, numer 9, numer 9, tutaj. Sala gimnastyczna, dzień dobry. Pan Seba. No siema Mateusz, nie wiem, co tu robisz, naprawdę w tym roku nawet z WF-u masz jeden. Przygotowałem dla ciebie coś fajnego, chociaż powinienem zrobić coś bardzo trudnego. Okej, bardzo się cieszę. Oczywiście Parkier Master of Disaster, no kuźwa WF, no to jakby to nie może być inaczej, nie, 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 jakby tutaj, o czekaj, nie, nie, okej, nie! Nie zamierzam tego jeszcze raz robić, tutaj będę stał, bo mogę. Nie spektator, kuźwa, sam jesteś spektator, survival! O, to jest dokładnie, tak, tak, ha! Dobra. Tego nie było, tego nie widzicie. Przeskocz! Dziękuję. Bardzo nie lubię powtarzać 20 razy te same ten. To właśnie tak widzę, tam są slime bloki, nie? A, dobra, jestem. Hopsa, hopsa, hopsa. Zostałem oszukany przez grawitację. Tak, dokładnie. Nie zwracajcie uwagi w ogóle, absolutnie. Ja poprawię wszystkie oceny, czy tego chcę, czy nie. Dobra, idź, masz to zadanie do Marzeny, idź teraz. Sala numer 3, ona ma coś ciekawego pewnie, albo i nie. Dobra, okej, numer 3, numer 3, numer 3, idę, idę, idę. Idę numer 3. Poprawię wszystkie oceny, kuźwa.
Dokładnie tak. Numer 3, numer 3, numer 3. Tu jest numer 5, tu jest numer 3. Geografia. O mój Boże, to będzie bardzo złe. Pani Marzenko, dzień dobry. No witam cię, Mateuszku. Niestety nie mogłem ci dać dwójki, nawet nie przechodziłeś na moje lekcje, więc pomożesz panu Jankowi w parku. Proszę cię, abyś poszedł do parku i tam dowiesz się, co ma zrobić. Kuźwa, co ma robienie, poprawienie ocen do chodzenia do parku w ogóle? Halo? Oceny się poprawia w szkole, tak? A nie, kuźwa, poza szkołą. Co to za jakieś dodatkowe zajęcia mnie tu dają? Dobra, czekaj, tu jest do parku, tam było znak, był znak, że tutaj nie, że do parku, chyba tędy. Mam nadzieję, że tak. La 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 la. Dzień dobry, witam. Witaj, chłopcze, bardzo cię proszę, abyś oczyścił park z pajęczyn, następnie rozpalił ognisko i zasadził drzewka. U mnie możesz odebrać potrzebne ci przedmioty, za to pierwszy przedmiot musisz znaleźć sam. Gdy już to zrobisz, wróć do szkoły, aby poprawić następną ocenę. Okej. Tylko poczekaj, poczekaj, poczekaj. Oczyścić park z pajęczyn, następnie rozpalić ognisko i u niego mogę pierwszą tą, tak? A, okej, okej. No dobra, tylko że ja skończyłem, no jeszcze nie skończyłem. Czekaj, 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 wait, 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 wait. Wait, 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 bo tutaj jakby ja muszę... Tu jest flint and steel, 10 pajęczyn, ale ja pajęczyn nie rozwalę tak ręcznie. Czekaj. Następnie rozpal ognisko, zasadź drzewka. No tak, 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 tak. Odebrać potrzebne ci przedmioty, za to... Nie, u mnie możesz odebrać potrzebne ci przedmioty, za to pierwszy przedmiot musisz znaleźć sam. O, właśnie, właśnie, właśnie. Czyli muszę pierwszy przedmiot znaleźć sam, a resztę przedmiotów mogę u niego. Tak, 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 tak. O, bo już bym zrąbał. Już bym zrąbał, zarąbał normalnie. Dobra, szukamy. Tu będzie jakaś pewnie beczułka, skrzynunia, coś, nie? Jakieś beczki w sumie łatwiej jest ukryć, bo są bardziej jako bloki. Jakby skrzynka się bardziej wyróżnia, powiedzmy. No nie wiem, kuźwa, gdzie to jest, no. No szukam i szukam i końca nie ma, no. Gdzie ja mam znaleźć to? Mogę tu wskoczyć? Nie, nie mogę.
No, mam problem, nie? Mam, kuźwa, duży problem. Tu byłem, tu nie byłem jeszcze, tu nie byłem, tu coś będzie. Patrz, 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 patrz. No co jest, kurde? Come on! Gdzie mam, kuźwa, znaleźć te? W ogóle pytanie, czy ja mam to znaleźć w parku? Czy niekoniecznie w parku? Bo tego to już, kuźwa, nie wiem. Serio, jeżeli tu gdzieś jest jakaś beczka wplotana w belki normalnie z drewna, to ja jej, kuźwa, nie zobaczę. Ja jej nie zobaczę, bo beczki są tak łatwe do zamaskowania po prostu. A jeszcze jak się nie wie, gdzie one są, no bo ja nie tworzyłem mapy, no to w tym momencie totalnie, totalnie, no nie wiem, no. Jak mam znaleźć... Ty, a co jeżeli te nitki to są po prostu na ziemi? Bo mogą być na ziemi, ja je po prostu mogę zebrać. W sensie, wiecie, o co chodzi, nie? Takie nitki... Aha, bo tu są do drzewek, dobra, nieważne. Okej, a kuźwa, pod tym mam, ja pitole! Dobra, mam to, mam. Orzesz w mordę kopane, co się naszukałem? Normalnie. Dawaj mnie to tutaj. 6, 7, miał być 10, nie? Dobra. Tu było jeszcze, nie, tu już zebrałem. Tutaj. Kuźwa. Czego to człowiek nie zrobi, żeby oceny poprawić? 10, mam. Mam 10. Mam 10, proszę bardzo. Nożyce. A, i teraz muszę zebrać te krzaczuszki, dobra. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Tak jest, mam to. Dawaj mnie to zapalniczkę, kuźwa Janek. Dziękuję. And podpalamy ognisko. Let's go! Coś jeszcze? Nie, to było wszystko. I wróć do szkoły, dobra, no to wracam. A nie, wyrośnij drzewka jeszcze było, tak? Poczekaj, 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 poczekaj. Rozpal ognisko i zasadzić drzewka. Tak, dobra. To jedno drzewko tutaj. Drugie drzewko tutaj. I trzecie drzewko tutaj. Jest zasadzone. Co to ma wspólnego z geografią, nie wiem, ale okej, dobra, idę, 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 normalnie. Dziękuję, dziękuję, do widzenia, do widzenia, idę do szkoły, nara. <laughs> Dobra. Nie mam teraz powiedziane, którą konkretnie, że tak powiem, salę mam odwiedzić, więc wydaje mi się, że prawdopodobnie została tylko jedna, chyba? Bo tak, najpierw byłem tutaj, czyli w sali numer 8. Byłem w sali numer 3, czyli geografia. W sali numer 5 była chemia. I byłem w sali numer 9, czyli sala gimnastyczna.
Halo? Jak to wszystko już? Wait, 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 wait. Ej, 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 ej. No i tu byłem. Czekaj. Gdy już to zrobisz, wróć do szkoły, aby poprawić następną ocenę. Czy ja mam tu wejście gdzieś wyżej, czy coś? Okej, to jest ciekawe, bo teraz już nie ogarniam. Nie ogarniam, o co chodzi. Nie ogarniam, o co chodzi. Jakby już wszystkie sale odwiedziłem, nie? Panie! Co teraz? Dobra, może ja jestem głupi, ale ja tutaj nie widzę żadnej innej w ogóle już sali, ani żadnego wejścia na górę, ani nic. Już byłem. Panie Gosiu! O co chodzi? Gdzie ja mam iść? No i tu byłem u chemii. I tu byłem u geografii. I co teraz? Ty, no zrobiłem wszystko, no i co? Jakiś tam... Ten, dziękuję za przejście mapy, coś tego, nie? Ty, no nie wiem, o co chodzi. Czekaj, kuźwa, spektatora se załączę, czy tu coś jeszcze jest ukrytego? Kuźwa, jakieś hide and seeki tutaj, coś? Nie, no tu była tylko ta sala gimnastyczna. A, ten villager nadepnął na ten. Nie, no tu jest... Ej, nie ma tu już nic innego. Kuźwa, villager, przestań ty, że klikać tą kuźwa płytkę! Bo ci nakopia do dupy zara. Villager! Przestań! Debil. Przestań! Przestań! Nie wolno! Ej, dobra, tak serio, serio, to ja teraz totalnie nie wiem, o co chodzi, bo byłem u wszystkich czterech, kurczę, tych nauczycieli, no i dupa, no i dupa. Następnie rozpali ognisko, znaczy, że u mnie możesz odebrać potrzebne ci przedmioty, za to pierwszy przedmiot musisz znaleźć sam, gdy już to zrobisz, wróć do szkoły, aby poprawić następną ocenę. Ale nie ma następnej oceny już! No już, to już wszystko! 4 sale są tylko. 3, 5, 8, 9, no. No nie ma zakończenia jakby tej mapy w ogóle. To jest niekończąca się mapa.
No nie wiem, co mam zrobić teraz. No nie ma tu już nic. Tu jest tylko moja wioseczka, tam był park. I tutaj nie ma nic. Tu jeszcze można se wskoczyć coś tam, ale to jakieś zadanie poboczne coś tam będzie, nie? Jeśli chcesz zrezygnować, kliknij. No, to jest jakieś tam poboczne jakieś tego, ale, no i nie wiem. Fajna mapa była, ale no jakiegoś takiego zakończenia nie ma, nie? Nie wiem, czy poprawiłem te oceny, czy nie poprawiłem. Gdzie powinienem iść tak swoją drogą, żeby poprawić jeszcze jakąś ocenę? Bo tutaj nie ma już żadnej innej sali, są 4 sale i to jest koniec. No będę krytyczny jak tylko mogę. Minus 500 na 10, nie no żartuję, ale nie ogarniam, nie ogarniam. Nie wiem, co mam jeszcze tutaj zrobić. Nie wiem, dlaczego jest ten tekst, że mam wrócić tak naprawdę jeszcze do szkoły, aby poprawić następną ocenę. Skoro ja już tutaj absolutnie nie mam nic. Totalnie nie mam nic. Nie wiem. Nie wiem, co jeszcze powinienem zrobić. Może mnie autorka wyjaśnić, co powinienem tutaj zrobić, gdzie powinienem iść, bo ja kuźwa znowuż nie rozumiem. Nie wiem. Tu się pożegnamy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie wiem, czy poprawiłem wszystkie oceny, wydaje mi się, że tak, jak nie poprawiłem, to wywalone w to totalnie i tak nie chodzę do szkoły, ale już nie wiem, totalnie nie wiem, o co chodzi. Jakby porobiłem zadania matematyczne, polatałem w tej we w te kuźwa, park wysprzątałem i ocen jak nie poprawić, tak nie poprawiłem, nie wiem, absolutnie nie wiem, co się stało. Mam nadzieję, że odcineczek mimo wszystko wam się podobał, że troszeczkę się pośmialiście. No, fajnie, dzięki za przejście mapy, tak, dokładnie, no, tak, nie wiem, czy przeszedłem mapę, nie mam pojęcia. Subskrypcję możesz zostawić, drogi widzu, jeżeli jeszcze tego nie robisz, będzie mi bardzo miło. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Jutro ostatni odcinek maratonu i to w sumie tyle. Tak, miłego, do następnego, trzymajcie się, bajo, bajo. No nie wiem, o co chodzi, no kuźwa nie wiem.